Cześć, znajdujemy się na torze w Walencji. Zakończyłem właśnie dzisiejsze treningi. Miałem okazję przejechać się motocyklem Moto2. Pierwszy raz w swoim życiu. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Moim zdaniem mój styl bardziej pasuje do tego motocykla Moto2 niż do Moto3, więc mam ciche nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się zrealizować nasz plan i pojechać w Mistrzostwach Europy. Co mogę więcej powiedzieć? Ten motocykl nie ma kontroli trakcji, więc jazda na tym motocyklu jest bardzo wymagająca, bardzo trudna. Dzisiaj tylko 2 godziny jazd, ale wydaje mi się, że wystarczyło, żeby się przejechać, żeby wszystko sprawdzić. Jak mówię, pozytywnie zaskoczony. Chciałbym podziękować teamowi, menadżerowi i sponsorom za umożliwienie tej jazdy. No i co? No i widzimy się za 3 tygodnie w Walencji.